Rada Gospodarcza powołana przez prezydenta miasta Radomia przystąpiła do merytorycznych prac. Jednym z głównych tematów poruszonych podczas pierwszego roboczego spotkania była potrzeba tworzenia nowych terenów inwestycyjnych.
Wszyscy mamy świadomość tego, że bez terenów inwestycyjnych ani radomski biznes nie będzie się rozwijał, ale też będzie olbrzymi kłopot, żeby pozyskać inwestorów spoza Radomia. Stąd kilka postulatów, między innymi rozwój Wólki Klwateckiej, ale także współpraca z gminami ościennymi, które dysponują znacznie większym areałem, który może służyć do rozwijania przedsiębiorczości.
Kolejny temat poruszony podczas spotkania to potrzeba dalszego rozwoju szkolnictwa zawodowego, ponieważ, jak się okazuje, w wielu radomskich firmach brakuje wykwalifikowanych pracowników.
Kształcenie zawodowe w Radomiu jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie, ale przedsiębiorcy potrzebują kolejnych narzędzi. My jesteśmy gotowi otwierać kolejne działania związane ze szkolnictwem zawodowym, ale też, co mnie szczególnie cieszyło, postulat tak zwany miękki, czyli propozycja zorganizowania konkursu dla radomskiej młodzieży, konkursu, który będzie promował radomski biznes.
Promocja radomskiego biznesu wśród młodzieży to dla przedsiębiorców jedna z kluczowych spraw. Chodzi o to, by zdolną młodzież zachęcić do wiązania swojej przyszłości z rodzinnym miastem.
Chcemy również oddziaływać na poprawę wizerunku Radomia, na to, żeby młodzi ludzie, którzy się tutaj kształcą, nie myśleli o tym, żeby wyjechać. Chcemy też pokazywać inny Radom, inne możliwości, pokazywać fajne firmy, które na terenie miasta i okolic funkcjonują.
Posiedzenia Rady Gospodarczej będą się odbywały cyklicznie.